Cześć, tu Przemek. Dzisiaj zainstaluję CyanogenMod za pomocą CyanogenMod Installera i postanowiłem Wam to pokazać. Trzeba wejść na stronę cyanogenmod.org, kliknąć Get Started i podążać według instrukcji. Otworzyć ustawienia, bezpieczeństwo, nieznane źródła mam zaznaczone. Dalej wejść na GetCM. Pobrać aplikację. Pobieranie zakończone. Zainstalować tą aplikację. Następnie otworzyć. Zapoznać się z ostrzeżeniem. Teraz pobrać program. Oczywiście nie zaszkodzi, jeżeli był pobrany i zainstalowany wcześniej. Zainstalować go i czekać na reakcję. Program musi się zaktualizować. Dodam, że instaluję to na stokowego Jelly Beana 4.1.2. Podłączamy. Agree. Kontynuujemy. W ustawieniach wybrać debugowanie USB i nacisnąć OK. Kontynuując, wybrać aparat PTP, odczepić kabel. Na komputerze już wcześniej wszystko zrobiliśmy, więc podłączamy telefon z powrotem. System się pobiera, więc znów musimy trochę poczekać. W Galaxy S2 za pomocą installera otrzymamy Android 4.3.1 Jelly Bean. Na 4.4 KitKat przyjdzie jeszcze poczekać, aż programiści wypuszczą stabilną wersję. Jednak nawet w tej wersji Android jest lżejszy, gdyż nie zawiera aplikacji wciskanych nam przez Samsunga. W sumie to nawet nie wszystkie Google'owe aplikacje są. Nie ma na przykład Hangoutsów i Google Maps. Można je oczywiście pobrać.
Wchodząc na wiki z poziomu strony, mamy możliwość znaleźć wiele informacji, które mogą nas interesować przed instalacją lub w trakcie korzystania z modyfikacji. Mimo możliwości wyboru języka polskiego, nie wszystko jest przetłumaczone i przydatnym jest znać angielski. Wyszukując CyanogenMod Installer faq, znajdziemy stronę z najczęściej zadawanymi pytaniami, porady przed instalacją, listę wspieranych urządzeń oraz rozwiązania znanych problemów dotyczących instalacji. Samodzielnie wgrywając można już zainstalować Androida 4.4. Poszczególne romy znajdują się w dziale Download strony. Wszystko jest gotowe. W tym momencie instalator mówi nam, że klikając poniżej wgramy CyanogenMod do naszego urządzenia. Jako część tego procesu urządzenie zostanie przywrócone do jego fabrycznych ustawień. Wszystkie nasze dane zostaną usunięte. Zanim będziemy kontynuować, powinniśmy upewnić się, że zrzuciliśmy na komputer wszystkie ważne dane znajdujące się na telefonie. Oprogramowanie się instaluje. W tym momencie należy nie odłączać urządzenia oraz nie wyłączać komputera. Podczas uruchamiania widać wykrzyknik, więc prawdopodobnie tracimy gwarancję nawet korzystając z instalera. Mój telefon ma już ponad 2 lata, więc średnio mnie to obchodzi. Instalacja zakończona, na komputerze można już kliknąć Exit, no i czekać, aż telefon się włączy. Witamy w CyanogenMod. Wybierz język.
Włóż kartę SIM. Konto CyanogenMod zapewnia urządzeniu z systemem CyanogenMod dostęp do dodatkowych usług oraz funkcjonalności. Jeżeli zarejestrujemy się kontem CyanogenMod na telefonie, to logując się nim na komputerze możemy zobaczyć informacje o naszym urządzeniu, sprawdzić jego lokalizację, zdalnie wyczyścić pamięć oraz usunąć urządzenie z listy. W zakładce Konto jest tylko zmiana hasła. I jest 4.3.1. Zapraszam do subskrypcji, polubienia filmiku i udostępniania go. Dzięki za uwagę.